Cześć, tu Bartek z Road Racing, prosto z Warszawy, z premiery w Giant Polska nowego modelu Giant Propel. Chciałem Was tutaj przywitać. Przede mną stoi Giant Propel Advanced 1. Jest to trzecia edycja roweru Aero od Gianta. Giant podtrzymuje podział na rowery szosowe, jeśli chodzi o rower aero i rower taki klasyczny do ścigania, powiedzmy rower do jeżdżenia na górach, do jeżdżenia po górach, który w Giancie jest to dalej TCR. Ten model, który tutaj widzimy, trafi na testy do road racingu. Jeśli chodzi o takie ogóły, to mamy karbonową ramę aero, w pełni karbonowy widelec, aluminiową kierownicę aero, powiem, że bardzo wygodnie leżącą pod ręką, o dosyć krótkim reachu i niskim dropie. To, co zmienia się w tej edycji Propela, to koła karbonowe. Poprzedni model Propela miał z tyłu koło wysokości stożka 65 mm, z przodu 42. Teraz ta wysokość została ujednolicona do 50 mm. Koła Gianta produkowane są w technologii hookless. Jeśli chodzi o ograniczenie ciśnienia, mamy tu ograniczenie do 5,5 bara oraz bardzo dokładnie wyspecyfikowaną listę akceptowanych opon. To jest fajne, to jest bezpieczne, podoba mi się to, masz jasny obraz tego, co można do tego roweru założyć, a co niekoniecznie. Jeśli chodzi o zmiany takie wizualne, to ten rower, to już nie chodzi tylko, że on jest lżejszy, on nawet wygląda na lżejszy. Rura podsiodłowa jest prosta, nie ma takiego klasycznego wcięcia znanego z rowerów czasowych i rowerów aero. Smukła rura górna, profile aerodynamiczne zarówno w widelcu, który jest dosyć głęboki, jak i w samej ramie, która ma taki typowy dla obecnych rowerów ścięty profil. Grupa osprzętu to popularny i fajnie działający SRAM Rival AXS. I cóż, rower ten trafi do nas na testy. Nie jest to mój rozmiar, także zobaczę, jak ja się na nim w ogóle odnajdę, czy będę miał szansę się do niego w ogóle przymierzyć, ale generalnie testem tego roweru zajmie się młody i niezwykle szybki kolarz road racingu Kamil Gromnicki, tegoroczny mistrz Polski w cyklosporcie w drużynowej jeździe na czas, który już w niedzielę, a dzisiaj mamy piątek, niedaleko stąd w Grójcu będzie walczył o indywidualne Mistrzostwo Polski w jeździe na czas. A później przetestuję ten rower i relacje z tego testu zobaczycie również na kanale Road-Racing.pl. Także jest to jeden z dwóch modeli Giantów Propelów oglądanych tutaj przez nas dzisiaj. Drugi przedstawię Wam pokrótce za chwilę. Co ciekawe, przy tym drugim rowerze mamy również nowy model kół Cadexa, o których również powiem parę słów. Tutaj mamy najwyższy model w kolekcji Gianta na 2023 rok, Giant Propel Advanced SL.
Charakterystyczny i niezmienny dla tego roweru zintegrowany maszt, czyli ISP, Integrated Seat Post. Tutaj jeszcze w wersji niedociętej, czyli na kolarza o mega długich nogach. Tutaj drop w tej chwili to nie wiem, jest 15 cm, dlatego wygląda to trochę nienaturalnie. Jeśli chodzi o właściwości aero, to kształty tych ram są generalnie takie same. To, co tutaj wyróżnia ten model, to łączna waga tego roweru. Tak jak teraz stoi, przy tym jak pojawiają się czasami propozycje rowerów aero ważących powyżej 8 kg, tak ten rower w takiej specyfikacji jak tu stoi, czyli bez pedałów, z koszykami, waży 7,07 kg. Także naprawdę atrakcyjna waga. Takie dosyć charakterystyczne cechy tego roweru to koła Cadex z karbonowymi szprychami. Nie są to koła produkowane w takiej technologii jak lightweighty, także serwis pojedynczych szprych jest jak najbardziej możliwy. Dokręcenie szprychy jest od środka prowadzone. Jest to również technologia hookless, jeśli chodzi o obręcze. 50 mm, bardzo atrakcyjna waga, poniżej 1350 gramów. Ceramiczne łożyska, fantastyczny dźwięk bębenka. Jest nieźle. Kierownica i integracja linki jest bardzo sprytnie zrobiona. Do wymiany kierownicy czy klamek, czy czegokolwiek serwisu tutaj z przodu roweru nie musimy rozpinać przewodów hydraulicznych. Także jest to rozwiązanie praktyczne, jest to element dwuczęściowy. Kształt kierownicy jest taki jak w tańszym modelu, ale jest to oczywiście kierownica karbonowa. Znacząco zredukowano wagę mostka w porównaniu do poprzedniej edycji i ten mostek wygląda ogólnie o niebo lepiej. To była, trzeba powiedzieć, pięta achillesowa poprzedniej wersji Propela, natomiast tutaj prezentuje się to dużo, dużo lepiej. Opony tubeless Cadexa to również jest nowość. Pięknie się układają, jeśli chodzi o te koła. Jest to inne podejście. Część, tak jak Wam opowiadałem przy okazji filmu o Shimano Dura-Ace 9270 o tych kołach, są dwa podejścia obecnie na rynku. Podejście hookless, takie jak w Giancie, jak w Zippie, jak w Envy i dalej te obręcze haczykowe u części producentów. Tutaj no, generalnie opona układa się lepiej, na zakręcie w teorii powinna działać lepiej. Jest jednak ograniczenie ciśnienia, które jak się okazuje w praktycznych testach, przynajmniej takie są opinie, fajnie się spisuje na nieidealnie równej drodze. Nowością są dopasowane idealnie do ramy koszyki. Widziałem już podobne patenty w konkurencyjnych rowerach, jest to fajna sprawa, poprawia to na pewno aerodynamikę. Jeśli chodzi o osprzęt, jest to topowy osprzęt Shimano Dura-Ace 9270 Di2, dwunastkowy napęd od japońskiego producenta z pomiarem mocy Shimano. Jak wiadomo, pomiar mocy Shimano jest to pomiar umieszczony na dwóch korbach. Ze względu na konstrukcję korby Shimano nie jest możliwe ulokowanie tego pomiaru w pająku korby. 7,07 kg to jest naprawdę super atrakcyjna waga, tym bardziej, że mówimy tutaj o rowerze aero i w tym rowerze po prostu osiągamy i jedno, i drugie. I rower jest aerodynamiczny, i zarazem lekki. Jak się na nim jeździ ze względu na rozmiar niestety nie będę w stanie przetestować, ale te parametry dają wyobrażenie o tym, do czego jest zdolny ten rower. Jeśli chodzi też o same koła Cadex, to bardzo miły dla oka jest ich wygląd. Powiem, że widać tutaj premium w ich wykonaniu, generalnie w estetyce. Lakiery Gianta, dzisiaj mieliśmy całą prezentację na temat źródeł tych lakierów. No nie uwierzylibyście, jak szerokie są inspiracje do opracowywania w takim koncernie jak Giant tego typu rzeczy, jak kolor roweru. Wydawało mi się, że jest to dużo prostsze, jeśli chodzi o ogarnięcie, ale no jest to naprawdę, jest do tego przykładana naprawdę spora waga. Ciekawa sprawa, zainteresowało mnie to. To co? My powoli kończymy materiał tutaj z prezentacji Gianta. Zabieramy tego czerwonego Propela do Bolesławca i przetestujemy go i damy Wam znać, jak się tak naprawdę nim jeździ. Pamiętajcie o subskrypcjach kanału, to zawsze napędza ten kanał, miły komentarz i polubienie również są na propsie. Trzymajcie się, pozdrawiam, strzała!